Cześć! Mija dziewięć miesięcy od momentu, gdy Iga Świątek wygrała swój ostatni turniej, na co zwraca uwagę wiele osób, czy jest się czym martwić. Ponadto o nawierzchni w Indian Wells, co właśnie z tymi kortami, czy są szybsze, czy nie i jakie szanse Polaków w tym turnieju w najbliższych meczach. Zapraszam do oglądania najnowszego odcinka programu tenisowego. A zacznijmy od nawierzchni, która została wymieniona przed startem tegorocznego turnieju w Indian Wells, który już ruszył. To zawody W T A tysiąc i A T P tysiąc. Sporo dyskusji właśnie na temat kortów, czy pomogą Idze, czy przeszkodzą, czy będą lepsze dla Alcaraza, dla Sabalenki, czy niekoniecznie. Pojawiły się sugestie, że te korty jednak są szybsze, dzięki temu zawodnicy grający agresywniej mają większe szanse, tylko czy tak jest w rzeczywistości? Oddajmy głos głównym zainteresowanym, czyli zawodnikom. Iga powiedziała, cytuję: nie czuję większej różnicy, to są jej słowa z konferencji prasowej. Wszyscy mówią, że jest trochę inaczej, ale nie wiem, nie przeszkadza mi to. Musimy w każdym turnieju dostosować się do warunków, postaram się nie myśleć o tym zbyt wiele i po prostu robić swoje. Rybakina dodała, czuję, że nie jest dużo szybciej, ale może piłka odbija się trochę niżej, czyli hmm, może tak jak na trawie, właśnie w ten sposób, że kozioł jest niższy. Alcaraz twierdzi, że y, nawierzchnia jest jednak szybsza, Sabalenka także i nie ukrywa, że jest zadowolona z tego powodu. Miedwiediew z kolei uważa, że korty są wolniejsze, więc opinii jest wiele, są one podzielone i rzeczywistość myślę, że zweryfikuje, komu to pomoże w rywalizacji, a komu niekoniecznie. Jeśli chodzi o naszych tenisistów, to zacznijmy od Magdy Linette, która pokonała Peyton Stearns w pierwszej rundzie turniejów Indian Wells. Polka zwyciężyła sześć cztery, cztery sześć, sześć trzy. Cenne zwycięstwo, Amerykanka czterdziesta czwarta na świecie, Linette w tym momencie trzydziesta szósta. W trzecim secie było dwa do zera dla przeciwniczki, ale nasza zawodniczka się nie załamała i była w stanie wygrać decydującego seta. Widać było na trybunach Agnieszkę Radwańską, konsultantkę Magdy Linette od tego sezonu, która wspiera właśnie naszą zawodniczkę. W drugiej rundzie w Indian Wells Linette trafia na Jessica Pegulę, która ostatnio wygrała turniej w Austin, rangi W T A dwieście pięćdziesiąt. To na pewno będzie spore wyzwanie dla reprezentantki Polski. Ten mecz zacznie się około północy czasu polskiego z piątku na sobotę. Amerykanka będzie wyraźną faworytką, ale też Linette potrafiła już w przeszłości pokonywać między innymi Jabeur, Anisimową czy nawet Barty albo Paolini w ostatnich miesiącach w Azji, więc kto wie, kto wie, jest w stanie wskoczyć na bardzo wysoki poziom i ogrywać czołowe przeciwniczki. Myślę jednak, że dużo zależy i tak od Peguli, jeśli zagra na miarę swoich możliwości, to może być ciężko ją pokonać. Kamil Majchrzak przeszedł eliminację turniejów Indian Wells, Dostał się do drabinki głównej męskiego turnieju. Pierwszy raz w tych zawodach kategorii A T P tysiąc od Miami dwa tysiące dwudziestego drugiego, ale niestety potem się wycofał przed meczem pierwszej rundy, gdy jego rywalem miał być Chińczyk Zhang Zhizhen, pięćdziesiąty pierwszy tenisista świata rankingu A T P. I Majchrzak napisał w social mediach: podczas finałowej rundy eliminacji doznałem urazu w odcinku szyjnym. Przez noc stan się pogorszył mimo pracy z fizjoterapeutami. Nie byłem w stanie dzisiaj zagrać. Ból był zdecydowanie za duży i wycofanie się było jedynym rozwiązaniem. Bardzo ubolewam. Szkoda, bo przeszedł eliminację, wygrał dwa mecze, między innymi pokonał Chilijczyka Garina, ale ostatecznie musiał wycofać się z turnieju. Jeśli chodzi o Igę Świątek, to w piątek od około dwudziestej drugiej czasu polskiego zagra swój pierwszy mecz w tegorocznym turnieju w Indian Wells w Kalifornii. Zmierzy się z Caroline Garcią, francuską, z którą już miała okazję pięć razy rywalizować na korcie. Jedna przegrana naszej zawodniczki, reszta to zwycięstwa. I jedyna porażka Igi z Caroline Garcią w Warszawie trzy lata temu w ćwierćfinale. Wtedy Francuska miała najlepsze pół roku w całej karierze, wygrywała bardzo wiele spotkań, zdobyła w tamtej drugiej części sezonu tyle samo prawie punktów, co Iga Świątek, nieco tylko mniej, drugie miejsce w tym zestawieniu zajęła. Potem panie miały okazję zmierzyć się chociażby w Pekinie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w ćwierćfinale i wówczas to był bardzo zacięty pojedynek, jedno z najlepszych spotkań tamtego sezonu. Tutaj zobaczymy, jak będzie. Garcia jednak od dłuższego czasu już nie gra tak dobrze, jak potrafi, obniżyła loty, aczkolwiek umiejętności nadal ma wielkie. Jak będzie w stanie świetnie serwować, to może się postawić Idze, może być groźna, chociaż na dłuższą metę wątpię, było, by była w stanie utrzymać wysoki poziom gry, tą regularność, intensywność, jaką narzuci zapewne Iga. Trochę podobna historia jak z Sakkari niedawno w Dosze w drugiej rundzie, wtedy Iga właśnie rywalizowała z Greczynką i tylko dlatego trafiła na Sakkari na tak wstępnym etapie turnieju w Katarze, jak teraz na Garcię w Indian Wells, że właśnie jej przeciwniczki bardzo utytułowane obniżyły poziom, są w kryzysie. Iga wtedy w pierwszym secie z Marią Sakkari musiała mocno powalczyć, ale ostatecznie wygrała dosyć pewnie. Czy tak będzie i tym razem w Indian Wells w starciu z Caroline Garcią? Zobaczymy. To jest też mecz dwóch tenisistek, Igi i Caroline Garcii, które bardzo się cenią. Polka trenowała z francuską nieraz, także pod koniec zeszłego roku, gdy wracała po tym zawieszeniu po pozytywnym wyniku antydopingowym. Wystąpiła także w podcaście francuskim, która prowadzi właśnie i to jest taka dla niej odskocznia od zawodowej rywalizacji.
Co do Igi, to też myślę, że spokojnie, bo coraz więcej pojawia się głosów, takich wyliczeń, ile to minęło czasu od ostatniego jej wygranego turnieju, czyli od Roland Garros dwa tysiące dwudziestego czwartego. Od tego czasu minęło już praktycznie dziewięć miesięcy. ósmego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego Iga pokonała w paryskim finale Jasmine Paolini. Myślę jednak, że nie ma co się specjalnie zbyt dużo martwić, bo jak sprawdziłem chociażby Aryna Sabalenka między majem dwa tysiące dwudziestego pierwszego, gdy wygrała w Madrycie, a styczniem dwa tysiące dwudziestego trzeciego, gdy wygrała w Adelaidzie, nie notowała żadnego właśnie tytułu, który by zdobyła za zwycięstwo w danej imprezie. Tak się po prostu zdarza w tenisie. Inne przypadki, tych największych. Serena Williams, mając dwadzieścia cztery lata, nie wygrała turnieju od Australian Open dwa tysiące piątego do Australian Open dwa tysiące siódmego. Maria Szarapowa nie wygrała żadnego turnieju od czerwca dwa tysiące piątego do marca dwa tysiące szóstego albo od maja dwa tysiące dziesiątego do maja dwa tysiące jedenastego. Wiktoria Azarenka na przykład od kwietnia dwa tysiące dziewiątego do sierpnia dwa tysiące dziesiątego. Nie da się zawsze wygrywać, bywają takie momenty, że zawodnicy nie zdobędą tytułów w tenisie, ale to nie znaczy, że nagle są słabi. Iga dochodzi przecież daleko w tych imprezach, w których startuje, nie notuje żadnej serii porażek, nie odpada szybko w kolejnych turniejach, na wstępnych etapach zawodów. Dlatego myślę, że nie ma powodu do wielkiego niepokoju. Zresztą Iga pytana o brak kolejnych zwycięstw ostatnio właśnie podczas turniejów Indian Wells na konferencji prasowej powiedziała: cóż, wiecie, nie mogłam też grać we wszystkich turniejach, powiedziała Iga. To jest oczywiście nawiązanie do tego, że była zawieszona jesienią zeszłego roku, nie zagrała chociażby w Pekinie, gdzie przecież wygrywała. Iga dodaje: akceptuję moją sytuację i na pewno ciężko pracuję, aby się poprawić i mieć szansę na zwyciężanie w kolejnych turniejach. Tak więc myślę, że spokojnie, nie ma co siać paniki, tylko trzeba po prostu poczekać i szybciej czy później, ale Iga na pewno zwycięży w kolejnych zawodach. Może to będzie już w Kalifornii. Jeśli chodzi o pozostałych polskich tenisistów, to Magdalena Fręch w drugiej rundzie w Indian Wells zmierzy się z Lucią Bronzetti. Włoszka to zawodniczka groźna, ale wydaje się, że Polka powinna sobie poradzić. Oby wypadła lepiej w Stanach Zjednoczonych w najbliższych turniejach niż to wyglądało w zeszłym roku, gdy szybko odpadała zarówno z Indian Wells, jak i Miami. Hubert Hurkacz w drugiej rundzie turnieju męskiego y, zmierzy się z Hugo Gastonem, Francuzem, dziewięćdziesiątym trzecim tenisistą świata. Zawodnik absolutnie w zasięgu Huberta, który raz tylko, jak pamiętam, błysnął dotychczas w swojej karierze, gdy doszedł do czwartej rundy Roland Garros, a tak poza tym to raczej bez szału. Fajnie, bo mamy czwórkę w ogóle tenisistów w drugiej rundzie tego turnieju W T A tysiąc i A T P tysiąc w Kalifornii.
A to też dlatego, że zarówno Fręch, jak i Hurkacz i Świątek oczywiście są rozstawieni. Z kolei Jan Zieliński i Sander Gillé wylosowali w pierwszej rundzie debla parę Flavio Cobolli Lorenzo Musetti. Jeśli chodzi o pozostałe wyniki tego turnieju dotychczasowe, to Naomi Osaka odpadła w pierwszej rundzie z Camilą Osorio cztery sześć, cztery sześć. Japonka popełniła ponad pięćdziesiąt niewymuszonych błędów. Napisała po tym meczu w social mediach, że to był jej najgorszy występ w życiu i przeprasza kibiców. To zaskakujący trochę mecz z punktu widzenia Osaki, bo przecież początek tego sezonu miała naprawdę niezły. Kłopoty zdrowotne trochę jej przeszkadzają. W styczniu doszła do finału w Auckland, gdzie wygrała pierwszego seta w spotkaniu finałowym z Clarą Tauson sześć cztery, ale potem z powodu kreczu niestety musiała poddać ten mecz, a Tauson to przecież niedawna finalistka w Dubaju. W Australian Open z kolei y, Osaka także poddała mecz z Belindą Bencic po przegranym pierwszym secie sześć siedem, a wcześniej wyeliminowała w Melbourne Caroline Garcia czy Karolinę Muchową. Więc w pojedynczych meczach może wygrywać z najlepszymi, ale wciąż chyba są pewne kłopoty ze zdrowiem i zobaczymy, jak to będzie wyglądało w następnych tygodniach. Tym bardziej, że Japonka podkreślała na starcie tego sezonu, że jeśli nie będzie wyraźnego progresu w wynikach, w awansie w rankingu, to niewykluczone, że po zakończeniu tego sezonu nawet może pożegnać się z zawodowym tenisem. W pierwszej rundzie turnieju w Kalifornii odpadła także Emma Raducanu. Tak jak już wskazywałem, bardzo dziwna taktyka, że pomija mniejsze imprezy i chce grać tylko w tych największych. I na koniec piszcie koniecznie w komentarzach, czy martwicie się tym, że Iga Świątek od kilku miesięcy nie wygrała żadnego turnieju, czy waszym zdaniem to jest po prostu chwilowa sytuacja i za chwilę Iga dopisze sobie kolejny tytuł i czego spodziewacie się przed najbliższymi występami polskich tenisistów w Indian Wells. Zapraszam do subskrybowania kanału, do lajkowania kolejnych materiałów. Trzymajcie się mocno, pozdrawiam.